Także widzę, że senior rodu Rysiek wjeżdża na pole z mulczerem. Bardzo fajny zabieg agrotechniczny, ważny zabieg agrotechniczny. Tak, nie, nie dość, że rozdrobnimy te resztki po cięciu kukurydzy, to jeszcze ważna sprawa, po prostu niszczenie omacnicy prosowianki, która będzie stanowiła bardzo duży problem, uważam, w tym roku, bo kukurydza z pola schodziła późno. Tak jak rok temu mieliśmy sytuację, że kukurydze były koszone na początku września, we wrześniu ta omacnica była jeszcze w górnych częściach kukurydzy, stąd też i sieczkarnie mechanicznie zniszczyły tą, tą omacnicę. Także nie miała możliwości zejścia do, do, do ziemi i zimowania. W ten rok będzie trochę inny. Niestety ta omacnica zeszła już dawno, już miesiąc temu, nawet więcej już była yy, gdzieś w węźle krzewienia, nisko, także na pewno, yy, na pewno będziemy ją w większej ilości obserwować w następnym roku przy uprawie kukurydzy. Trzeba na to zwracać uwagę. Ale to jest za dużo tych tematów, mi się nasuwa na, yy, do głowy. Ja teraz zejdę z kombajnu, bo wieje trochę wiatr i się obawiam, że bez mikrofonu, korzystając z telefonu, może nam tutaj utrudniać troszeczkę dźwięk, ale posłuchajmy, jak wiaterek piątego grudnia operuje. Piękny dzień dzisiaj nam się trafił. Podjadę bliżej, podejdę bliżej, żeby Państwu pokazał pracę tego mulczera. Tutaj akurat Marek obkaszał, także to różnie wyglądają te łodygi, przykoszone i nieprzykoszone, ze skosów jeździł. Także mamy tutaj taką sytuację, tak? I za chwilę pokażę Państwu, jak to wygląda po mulczowaniu tego kawałku. Tak, jak Państwo widzą, jest to rozdrobnione, także ta mineralizacja będzie na pewno tych resztek przebiegała troszeczkę łagodniej, lepiej. Tutaj jest no już od dziesięciu lat, jak Marek zaczął traktować tą ziemię tym naszym użyźniaczem glebowym, nawozem, neosolem, także to przebiega ten proces humifikacji, mineralizacji dużo szybciej.
Jak Państwo wiedzą, zostaje nam po kukurydzy zebranej na ziarno duża masa organiczna, także to jest ten materiał, który nam bardzo, bardzo na nim zależy i który nam zwiększa żyzność tej gleby. Pozwala nam namnażać się mikroorganizmów glebowych. Tych mikroorganizmów glebowych jest bardzo dużo, oczywiście uważając później na różnego rodzaju nawożenie mineralne czy stosowanie różnego rodzaju chemii, która no, w jakiś sposób trochę obciąża tą ziemię, ale jeżeli wartość biologiczna gleby jest na bardzo wysokim poziomie, to te mikroorganizmy glebowe dużo lepiej sobie radzą z każdym jednym patogenem. Także to jest warunek, warunek zatrzymania wody, radzenia sobie z patogenami. Warunkiem, jak wspomniałem, jest wartość biologiczna tej gleby.